I cześć, siema, z tej strony McPatryk tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Tak jak możecie zauważyć, jest kolejny odcineczek serii Zagrajmy Naruto Shippuden Legends Akatsuki Rising. I w tym odcinku dalej kontynuujemy sobie chapterek związany z Itachim. Fuck, mnie zatruł. Ale dobra, i tak musicie zdechnąć wszyscy. Next, please. No pięknie padłeś. To mi bardzo odpowiada. Biorę ich tu dużo. Nie boję się używać tych klo... E, tych, tych, tych kunai. Bo ich tak do, dużo dostajemy, jakby nie było. Ale paper bomb się przyda. Jakby nie było. Na tych dużych, przykładowo. No i nam też trochę pomogły w pojedynku z Kakashi i Sakurą. To było dosyć ciężkie. Fuck. Ale on może od tego umrzeć, ale ja nie. W sensie już mam na tyle. O to chodziło. Okej. Wiem, co użyjemy. <laughs> No tak, tak myślałem, że to tak będzie działało. Jeszcze raz weźmy to. To jest takie jeszcze ogłusza. Akurat na za... Wcześniej zadziałało.
Tylko ten ma te pieprznięcie zasrane. Tak, nie wyszło. On za szybko się podnosi, trzeba go bić jak najszybciej. No nie mamy już tego za dużo. A... Ninja to level increase by one to five. Wzrosła nam czakrę. S- Flashing nice. A, ze stunem. Clone Piper Bomb. O, to się przyda. Jednakowoż musimy iść dalej. Nie ma opierdzielania się, jak to mówią? Z tym Go Go Power Rangers. No i tam jak Kakashi mówił, e, każde użycie Mangekyo Sharingana niszczy oko, czyli po prostu ślepnie się. Fuck you. No zdychaj, zdychaj kolego. Prosimy grzecznie. I dopuść nas do kolejnego. Powiem, że to jest ten właśnie e, ten system levelowania. To chyba pierwsza taka gra, w której jest takie coś. Bo wiem, że w Stormie takiego czegoś nie ma.
A w Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm oczywiście. W trójeczkę se grałem. Full Bursta na P C, tak więc wiem. Tak, tak wiem, przechwalam się. A se leć sam. To on jest tankiem. Kuźwa, Garen pieprzony. Jak ja to robię? <laughs> Nie wiem, ale mi się podoba. <laughs> To było fajne, ale coś... Gra zaczyna tracić F P S-y, co nie jest fajne. Okej, teraz możemy się uleczyć czymś. Nie wiem, to działa coś na życie? O tak. Więc jest git. Git jest majonez, jak to się mówi. Kto tu wyskoczy? A, tu ma zakryte części ciała odpowiednie.
Ta, ta technika działa tylko wtedy, kiedy Naruto zmienia się w jakąś nagą laskę. Znaczy no... To się zawsze zmienia w nagą laskę, ale to taki szczegół. Okej. Enter. Hi. Zapisano. I next area. Mam nadzieję, że to już będzie pojedynek z Itachi.
お前ほどの男が逃げるとはな。見苦しいとは思わないか。それともお前の目は、これ以上戦えないほど悪いのかな。赤木さん、あなたまさか。ま、この前は油断しちゃったけどね。俺もそうダサくはないよ。前回と同じようにはいかないんだな、これが。ナルト、俺が手本を見せてやる。
My i tak będziemy się bili jako Naruto. Więc mm, takie... Itachi masz niższy level niż ja, wstydź się.
車輪ガン。
Kurde, klikałem nie ten, chciałem Rasengana. Itachi zsiesz pałkę. Tak. Itachi muszę zjechać, nie ty mnie. S e, w tym w tym e, Fuck, zaś to samo. Kuźwa, pieprzony katon. Czemu on musi mieć katona? Fuck, zaś to samo. Tak oberwałeś. Pieprzony katon. Kurde! Który jest prawdziwy teraz do cholery? Dobra, już wiem. To jest nieprawdopodobne. Pieprzcie się na ryj, cygany. Jestem nietolerancyjny, prawda? Dobra, trochę go oszczelam. Co on zrobił? Marnujemy trochę tego. Doda, doda. Doda, do, czy nie doda do znajomych na fejsie? Wy, dobrze wyczaiłem moment. Pięk... A nie, dwudziesty trzeci, dobra, myślę, że mamy dwudziesty piąty. Uj, hi, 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 hi. Itachi padł. Szczególnie, że to było tak samo jak z Kisame. Czyli to był tylko jego marna imitacja, która posiadała tylko trzydzieści procent czakry.
油断したな、イタチ。
さすが、術の使い方がうまい。道理で。
俺の影分身ごとやれ、ナルト。
分かってるってばよ。
No i w ten sposób właśnie pokonali Itachiego, znaczy no jego klona.
途中から変な感じはしていたんだが、
こやつ、
知ってらっしゃるんですか？
ユーラ、うちの里の上人だ。
砂の？もしかして、暁のスパイだったのかも。
まさか、よねんも上役を務めたおやつがな。
変化の術でイタチに化けてたのか。
そんなレベルの術じゃないよ、これは。術といい力といい、間違いなく本物だった。
No trzydzieści procent czakry Itachiego bodajże.
想像じゃが、生贄使って同一体を作る術かもしれんの。
Więc... Sacrifice, no.
偽物は使い捨ての足止め役。いい術も。
じゃが、あからさまな時間稼ぎから考えて、奴らは美獣を引き剥がしにかかっとるな。おそらく奴ら、一尾の主格で新たな人中力を作るつもりじゃ。
美獣？人中力。それ、何なんですか？
美獣とは、尾を持つ魔獣のことじゃが、この世に全部できゅう体おる。
No jest dziewięć ten.
して尾が一本なら一尾、九本なら九尾と。長
キュービ。
美獣は莫大なチャクラの塊でな。忍界大戦期には軍事利用しようと各国が競って手に入れようとしたものじゃ。じゃが、人知を超えたその力を制御することなど誰にもできなんだ。人中力とは、いわばその力をコントロールする存在じゃ。
でも、その力を制御することは誰にもできなかった。
結果的にはな。
じゃが、人はその力を制御し、美獣を人に封印することでな。
No ta historia Jinchuriki, nie?
戦争のために人中力を生み出して、それじゃ人中力にされた人はどうやればその美獣を取り出せるんですか？
瞬間的にも美獣の力と釣り合うだけの封印術とかなりだが、それをしてしまえば人中力は。
まさか、
そうじゃ。美獣を抜かれた人中力は死ぬ。
そんな。
なんだよ、涙声なんか出しちゃって。心配すんなよ。ガーラは俺が助けっから。
私は Naruto、あんたの。
赤石先生、急ぐってばよ。
Naruto。
No tak. Już, już, już spinę. No i ukończyliśmy chapter szósty. O, level trzeci Sharingana. O, Rokali odblokowaliśmy. Tak. E, tak poproszę tu. No jeszcze godzinę gramy. No i tak, to ja się tu z wami pożegnam. W następnym odcinku rozpoczniemy chapter siódmy, The Five Seal Barrier. To będzie chyba przedostatni, tak mi się wydaje. Bo raczej wątpię, żeby tu dali aż do... E, nie wiem, chociażby... Kurczę, aż nie przychodzi mi nic konkretnego do głowy. Do poznania Saja. Tak mi się wydaje. Czy... Nie no, Saja, czy w pojedynku Sasuke. Spotkania Sasuke bardziej. Dobra, mniejsza o to, więc ja się tu będę z wami żegnał, więc cześć, nara, holia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie.